Stolica Austrii i jedno z najpiękniejszych europejskich miast. Zadzieram kiecę i lecimy. Dzisiaj do Wiednia.
W związku z tym, że ja w Wiedniu bywałam wielokrotnie o różnych porach roku, to pokażę Wam miejsca, które można zobaczyć w jeden dzień. Być może, że będziecie mieć tutaj przesiadkę z jednego samolotu na drugi, albo zatrzymacie się w drodze na Chorwację, jadąc z Polski. No i miejscem numer jeden, zdecydowanie moim ulubionym i chyba takim numerem jeden w ogóle symbolem Wiednia jest to właśnie miejsce, w którym znajduje się w tej chwili pałac Schönbrunn i Ogrody Królewskie wokół Schönbrunnu. To jest miejsce, które jest piękne o każdej porze roku. Jest tutaj pięknie wiosną i latem, kiedy kwitną kwiaty i jest po prostu super pięknie w ogrodach. I w takiej pogodzie, która jest dzisiaj na przykład, po prostu jest rewelacja. Jest pięknie jesienią, bo jest tutaj mnóstwo drzew, które przybierają piękną, kolorową barwę. Oczywiście zakładając, że dzień jest słoneczny, a nie ten deszczowy. No i pięknie jest również zimą, kiedy tutaj są targi świąteczne i stoi ogromna choinka przed pałacem i po prostu też to wszystko zachwyca. Jest tutaj naprzeciwko pałacu taka piękna, wielka fontanna, a jeszcze za fontanną jest wzgórze, na którym znajduje się Glorietta i tam też zaraz będę się w tym mega słońcu wspinać.
Cały kompleks pałacowo-parkowy zajmuje 176 hektarów. Po ogrodach można więc spacerować godzinami. Na terenie parku znajduje się też palmiarnia, a w niej ponad 4000 roślin. A także cieplarnia, gdzie podziwiać możemy kaktusy i inne pustynne rośliny. Te miejsca polecam odwiedzić zimą, bo panuje tam bardzo przyjemna, tropikalna temperatura.
Wejście na Gloriettę łatwe nie jest, szczególnie w taki upalny dzień jak dzisiaj, ale już wchodząc możemy zachwycać się widokiem miasta. Widać stąd właściwie cały Wiedeń.
Pałac Schönbrunn to najczęściej odwiedzany zabytek w Austrii. W 1996 roku został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Glorietta wybudowana została pod koniec wieku XVIII jako taras widokowy. Dziś znajduje się tutaj kawiarnia, gdzie jedząc słynny tort Sachera możemy podziwiać piękną panoramę miasta.
Cały ten teren, na którym znajduje się Schönbrunn i Ogrody Królewskie, to był kiedyś jeden wielki las. Tutaj myśliwi przyjeżdżali sobie polować na zwierzęta. Rodzina królewska wykupiła ten teren dopiero w XVI wieku, ale też właściwie w takich samych celach. Chcieli sobie tutaj przyjeżdżać po to, żeby zabijać zwierzęta. W wieku XVI również wybudowano tutaj zoo. Ponoć pierwsze zoo na świecie, które do dziś funkcjonuje i można je odwiedzić. Jest to piękny ogród zoologiczny z masą bardzo ciekawych zwierząt. Wtedy, dawno temu, były tutaj zwierzęta tylko leśne, czyli typowo sarenki, dziki i tak dalej. Do końca nie wiadomo, czy zoo było zbudowane po to, aby tutaj monarchowie przyjeżdżając mogli sobie te zwierzęta oglądać, czy po prostu po to, aby kiedyś je zabić i zrobić z nich sznycle.
My dzisiaj odpuścimy sobie zwiedzanie ZOO, idziemy na stację metra i jedziemy do centrum, gdzie udajemy się najpierw do dzielnicy żydowskiej.
Wiedeń jest też miastem kościołów. Kościołów jest tutaj mnóstwo, na każdym kroku spotykamy kościoły w różnym stylu. Natomiast tutaj mamy miejsce mało uczęszczane przez turystów. Niewielu turystów wie o tym kościele. To jest kościół, który jest najstarszym zachowanym kościołem w Wiedniu. Kościół świętego Ruperta, który jest patronem soli. Tutaj niedaleko tego kościoła znajduje się port, do którego wtedy właśnie przywożono sól z Salzburga i w tymże kościele w średniowieczu przeładowywano tę sól i sprzedawano dla handlarzy. Taka historia.
Pierwsze wzmianki o tym kościele pojawiają się na początku wieku XII, ale legenda głosi, że kościół zaczęto budować już w VIII wieku. Warto zwrócić uwagę, że wąskie uliczki i liczne bary i kawiarnie wokół kościoła mają często w nazwie właśnie sól, nawiązując tym samym do historii tego miejsca. I tak trafiamy już na Petersplatz, a więc plac Świętego Piotra.
A teraz dochodzimy do kościoła, który oficjalnie jest najstarszym kościołem w Wiedniu, chociaż zachowało się niewiele z tej podstawowej części. Jest to kościół w stylu barokowym, bardzo ładny również w środku.
Kościół Świętego Piotra ma bardzo bogato zdobione wnętrze w stylu barokowym. Przypomina nieco naszą częstochowską Jasną Górę. Odbywają się tutaj liczne koncerty organowe na bardzo wysokim poziomie. Na wiele z nich można wejść za darmo.
No i teraz trafiamy do ścisłego centrum Wiednia, pełnego ludzi, sklepów, kawiarni i tak dalej. Zaczynamy zwiedzanie od tego posągu. To jest posąg upamiętniający ofiary dżumy z wieku XVII. W tym roku, w związku z koronawirusem, kiedy to wszystko się zaczęło w marcu i w kwietniu, ludzie przychodzili tutaj się modlić i prosić o to, żeby pandemia się już skończyła. Dzieci przynosiły świece i kwiaty. Ten posąg ma 21 metrów i otoczony jest już tymi najładniejszymi budynkami. Tutaj już widać taki prawdziwy Wiedeń po prostu. Jest tutaj bardzo, bardzo ładnie i tą też uliczką dochodzi się do Stephansdomu i Stephansplacu, jednego z najważniejszych też miejsc w Wiedniu, które warto odwiedzić. Tam znajduje się katedra Świętego Szczepana, którą zaraz Wam pokażę. Kolejny kościół.
Podczas epidemii dżumy w Wiedniu zmarło ponad 76 tysięcy osób. Powstała też wtedy legenda o dobrym Augustynie, o którym Austriacy śpiewają do dzisiaj. Był on ulicznym grajkiem, który lubił sobie popijać. Pewnej nocy pijany wpadł do zbiorowej mogiły z ciałami ofiar epidemii i nie zaraził się. Uznano, że uratował go właśnie alkohol. A to już katedra Świętego Szczepana. Wybudowana została ponad 700 lat temu. Austriacy uważają ją za jeden z najważniejszych zabytków w kraju. Kościół zdobią cztery wieże. Najwyższa z nich ma ponad 136 metrów wysokości. Ja osobiście bardzo lubię wnętrze katedry. Surowe, ale majestatyczne. Według mnie Stephansdom to jeden z najpiękniejszych kościołów w Europie.
A tutaj za mną jest Hofburg, to jest miejsce, które też wielu turystów odwiedza i robi sobie tutaj fotki. Jest to siedziba rządu austriackiego i prezydenta. I teraz wychodząc z Hofburga, od razu po drugiej stronie ulicy mamy dwa bliźniacze muzea, które też są bardzo znane. To są również bardzo ładne budynki. Tam też są bardzo ładne targi świąteczne, jeżeli bylibyście tutaj zimą. Jedno to jest Muzeum Sztuki, a drugie to jest Muzeum Historii Naturalnej. Nie będziemy już tam przechodzić, dlatego że to jest wycieczka na jeden dzień, już za bardzo nie ma szans. Po drugiej stronie, bardzo blisko stąd, jest również ratusz, kolejne miejsce, które warto byłoby zobaczyć. Budynek parlamentu, ale jak widzicie, aktualnie jest podczas budowy, także właściwie go nie widać, jest bardzo ładny. A tam w oddali jest ratusz za drzewami, zaraz jeszcze tam przejdziemy. A to jest Burgtheater. Takie ładne teatry mają w Wiedniu. O. No a to jest ratusz, przed którym stoi zawsze w grudniu taka gigantyczna choinka i największy Weihnachtsmarkt.
I z tego miejskiego zgiełku na koniec udajemy się jeszcze na obrzeża Wiednia. Robi się bardziej zielono, a my wspinamy się pod górę w poszukiwaniu polskich akcentów.
No i po tej wspinaczce docieramy na Kalenberg, gdzie tutaj za mną znajduje się polski kościół. To jest takie miejsce bardzo typowe dla Polaków. Wszyscy, którzy przyjeżdżają do Wiednia i w okolice, na Kalenberg się udają, dlatego że tutaj jest bardzo dużo polskiej historii. Nie będę opowiadać o tej historii, bo jej dobrze nie znam. Generalnie w XVII wieku, pod koniec wieku XVII tutaj Sobieski z wojskami polskimi i austriackimi pokonał Turków. Jest też dużo właśnie turystów z Turcji, co też ma w sumie sens. No i cóż, wejdziemy do kościoła do środka, zobaczymy. Tam jest podobno bardzo dużo Jana Pawła II i jest też Matka Boska Częstochowska. Obraz oczywiście kopia z Częstochowy, która ponoć, mnie to trochę bawi, nie wiem, czy nie obrażę tutaj takich bardziej ortodoksyjnych katolików, że ten obraz był zawieziony do Częstochowy na 2 tygodnie i miał tam nabrać magicznej mocy. I teraz nie wiem, czy to właściwie w ogóle z katolicyzmem ma coś wspólnego, bo magiczne moce to tak trochę słabo chyba, nie wiem. Możecie mi dać znać w komentarzu. W każdym razie stąd też z Kalenberg jest piękny widok na okolice, na Wiedeń. No i są też oczywiście sklepy z pamiątkami, żeby nie było, pod samym kościołem.
Kościół Świętego Józefa od ponad 100 lat prowadzony jest przez polskich księży. Na zewnątrz znaleźć możemy tablice upamiętniające Jana III Sobieskiego, Józefa Piłsudskiego i Jana Pawła II. W środku mamy wiele akcentów wspominających wydarzenia odsieczy wiedeńskiej. Aktualnie znajduje się tutaj również wystawa opisująca te wydarzenia. Wstęp do kościoła jest bezpłatny. Ale na Kalenberg warto wybrać się nie tylko dla historii, ale przede wszystkim dla pięknych widoków z góry.
No i tyle z Wiednia, słuchajcie, jeżeli chodzi o jeden dzień. Tak jak powiedziałam, ja w Wiedniu byłam wielokrotnie i dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na to, żeby obejść z Wami całe miasto. Natomiast w Wiedniu jest tak strasznie dużo pięknych rzeczy i tak jak widzicie, z jednego miejsca przechodząc na drugie w minutę albo w dwie po prostu możemy się mega zachwycić. Także w jeden dzień czy w 3 dni jest bardzo ciężko to miasto zobaczyć. Natomiast maksymalnie oczywiście polecam. 2020 to jest świetny rok też na Wiedeń, dlatego że w czasie koronawirusa jest tutaj znacznie mniej turystów. I w sumie słychać głównie niemiecki wokół, to znaczy, że są tutaj tylko mieszkańcy i turyści z Austrii, natomiast nie ma po prostu całej tej masy turystów z Europy i spoza Europy szczególnie, dlatego że tutaj Azjaci uwielbiają przylatywać i jest po prostu zawsze gigantycznie dużo ludzi. W tym roku jest nieco inaczej, także zachęcam, polecam. Karetka mnie zagłusza, wy zasubskrybujcie, dzięki, że jesteście, pozdrawiam, zadzieram kiecę i lecę dalej.